Nazywam się Marek Jakubek, jestem profesorem Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. I chciałbym bardzo serdecznie zaprosić Państwa na moją już trzecią wystawę w refektarzu krotoszyńskim. I prezentuję tutaj siedemnaście obrazów wielkoformatowych. I nazywam je obrazami metaforycznymi, dlatego że dość dużą wagę przywiązuję do pewnej spójności formy i treści. Bardzo mi zależy na tym, aby, aby forma moich obrazów była spójna z tymi ideami, które są w nich zawarte. A bardzo często te idee odwołują się do literatury pięknej, do, do poezji, do niekiedy przysłów staropolskich, a nawet i, i ludowych przesądów. I oczywiście to, to są moje własne inspiracje w mojej pracy twórczej, natomiast nikomu nie narzucam interpretacji swoich obrazów, bo to nie są ilustracje książkowe, tylko jednak to są moje autonomiczne rozważania plastyczne na temat, na tematy no, takich, które drążą każdego myślącego człowieka.
Bardzo serdecznie, jak zwykle, w Galerii Defektarz. Pewnie wszyscy wiedzą, że jest to Galeria Krotoszyńskiego Ośrodka Kultury, ale zawsze to powtarzam, żeby nie kojarzono galerii z samą galerią, ale również z całą resztą krotoszyńskiej kultury, więc witam Państwa bardzo serdecznie na wernisażu wystawy malarstwa pana Marka Jakubka. Tutaj mamy autora. Pan Marek jest profesorem Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu już od, od, od wielu lat, zresztą kończył tamtą uczelnię i, i tam w tej chwili wykłada w katedrze malarstwa. To są najnowsze obrazy pana Marka, najnowszy owoc jego poszukiwań z tego, co doczytałam. Cała droga jest, można sobie szczegółowo, ponieważ pan Marek bardzo pięknie opisał w takim autoreferacie, który jest na laptopie, więc kto tam jest ciekawy, to może doczytać, ale myślę, że dużo ciekawsza będzie rozmowa z artystą, bo to zawsze jest no, no, inny kontakt i, i zawsze można coś jeszcze dopytać.
Państwa. Przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie podziękować za przyjęcie zaproszenia. Również chciałbym podziękować pani Beacie, Pani Beato, za tak piękne przygotowanie folderka wystawy. I rzeczywiście to jest moje już trzecie spotkanie z Państwem w galerii. Oj, to było bardzo, bardzo dawno, kiedy było pierwszy raz. Najpierw przygotowałem dla Państwa siedemnaście, jeśli dobrze pamiętam, takich obrazów wielkoformatowych. To są obrazy w takiej technice dość eksperymentalnej. To jest technika solwentowa. Właściwie jestem malarzem i moją taką ulubioną techniką jest technika olejna. Ale no cóż, świat się zmienia, techniki cyfrowe są coraz modniejsze i pozwalają też na bardzo szybką pracę, dlatego to, to jest plon praktycznie dwóch lat. A to nie są wszystkie prace, bo tych prac powstało około trzydziestu. To jest wybór jakichś takich trzech cykli. Właściwie wszystkie nazywam te obrazy metaforyczno-symbolicznymi, dlatego że wszystkie y, obrazy y, mają jakiś taki ważny kontekst y, treściowy. Mocno nawdychamy bazylii, znacie Państwo taką roślinkę bazylię, to w mózgu legną się skorpiony. Wydawała mi się tak piękna ta metafora, bardzo uniwersalna, więc spróbowałem coś takiego Zaproponować. Tym, że ja staram się, żeby te moje propozycje, mimo że odnoszą się do pewnych wątków literackich, bardzo często, właściwie prawie wszystkie obrazy mojej interpretacji. Mówię tylko o tym dlatego, że, że może to jest ciekawe z punktu widzenia, jak powtarzam, nie zależy mi na tym, żeby one były tak interpretowane, jak ja to sobie tam kiedyś autoportrety, właściwie akty, żeby jakby wzmocnić troszeczkę taką wymowę tych obrazów, one stają się dla mnie taką bardziej osobistą wypowiedzią. Ten obraz po lewej uda się <laughs> jeszcze spotkać z Państwem.
Jak to zbudujemy?
To nie są te czasy malarskich, to to, że w zasadzie można ją powielać, w zasadzie, bo trzeba oczywiście te parametry druku też umiejętnie powtórzyć. To się nie zawsze udaje. Wiem z własnego doświadczenia, bo próbowałem kilkakrotnie powielać obraz i za każdym razem był inny. Natomiast to, co jest zaletą tej, tej, tej techniki, to, że można bardzo szybko pracować.
Przejdę, kto będzie miał ochotę, może kupić. Potem dzieci dzisiaj tutaj mamy dostatek, więc któreś może wylosować i
Tekstu żałuję, że, że nie przykleiłem Państwu z tyłu.
jeden papierek.
Obrazy tak jak są, czyli chodzi o to, że wielkość, że to zajmuje, nie wiem, sto mega, dwieście mega, trzysta mega.
Jedną karteczkę tylko, dobra? I dasz mi i przeczytam. Słuchajcie, pięćdziesiąt sześć. A tu mamy czterdzieści dziewięć.